Pani prezes, to zacznijmy od trudnych słów. Biokompozyt kościozastępczy. Na czym to polega i do czego służy?
Biokompozyt kościozastępczy, jak sama nazwa wskazuje, jest to kompozyt, za pomocą którego możemy uzupełniać ubytki kostne. Stanowi on niejako rusztowanie do odbudowy naturalnej tkanki kostnej. Czyli mówiąc bardzo wprost i tak bardzo po prostu, zamiast ubytków kości, po pewnym czasie, dzięki naszemu kompozytowi, pojawia się naturalna kość pacjenta.
Czyli to jest takie rusztowanie, na które się ta naturalna kość buduje, tak?
Tak, zgadza się. Ostatnio na przykład przeprowadzamy bardzo ciekawe badania na pacjentach w stomatologii weterynaryjnej i z nich ewidentnie widać, że dzięki naszemu kompozytowi czas regeneracji tkanki kostnej skraca się o połowę. To jest bardzo ważna informacja, a po drugie, dzięki naszemu kompozytowi ten ubytek kostny, ta regeneracja w ogóle następuje, ponieważ bez tego ubytku kostnego, bez naszego kompozytu czasami ta kość po prostu zanika.
No to na jakim jesteśmy etapie, jeśli chodzi o komercyjne wdrożenie takiego produktu?
Na rewelacyjnym, a mianowicie w tym momencie nasz kompozyt kościozastępczy, który sprzedajemy tak naprawdę na trzech rynkach, a mianowicie w segmencie stomatologii chirurgicznej, w segmencie ortopedii i traumatologii. Tutaj mamy zastosowania u ludzi, to jest jako wyrób medyczny. Mamy znak CE, co oznacza, że mamy dopuszczenie do obrotu na całym rynku europejskim. Dodatkowo jeszcze rozwijamy kompozyt na rynku weterynaryjnym i tutaj też jak najbardziej kompozyt jest już w sprzedaży. Wszystkie wyroby nasze są produkowane w systemie jakości, który jest odpowiedni dla wysokiej klasy wyrobów medycznych, czyli ISO 13485.
No to porozmawiajmy teraz chwilę o finansowaniu tych wynalazków i tych Państwa projektów. Skąd się na to biorą pieniądze?
Pieniądze biorą się z dwóch zasadniczych źródeł. Po pierwsze są to środki naszych inwestorów, a po drugie są to środki pochodzące z funduszy unijnych. W tym momencie my zrealizowaliśmy 8 projektów na łączną kwotę około 8 milionów złotych, przy czym wartość dofinansowania była niecałe 5 milionów złotych. Teraz większość tych projektów pochodziła z programu operacyjnego Innowacyjny Rozwój. Te projekty, warto tutaj wspomnieć dwa zasadnicze dla nas. Pierwszy projekt to był projekt Bon na Innowacje z poddziałania 232. To był malutki projekt, jeśli chodzi o kwotę finansową, ale dzięki niemu rozpoczęła się nasza przygoda z funduszami unijnymi. Ten projekt pomógł nam opracować technologię produkcji w skali przemysłowej naszego kompozytu kościozastępczego oraz stworzyć dokumentację właśnie do dalszego zakupu tej linii produkcyjnej. Ten projekt był punktem wyjścia do kolejnych tak naprawdę projektów, a mianowicie kredytu technologicznego, w ramach którego nabyliśmy właśnie tą linię do produkcji przemysłowej, a po drugie dla projektu ochrony własności intelektualnej, własności przemysłowej, w ramach którego my opatentowaliśmy Kluczowe, tak naprawdę najbardziej innowacyjne rozwiązania w ramach tej linii oraz sposób wytwarzania naszego kompozytu na rynku amerykańskim i japońskim. I tutaj przechodzimy do kolejnego elementu, który jest bardzo istotny dla nas, a mianowicie internacjonalizacja. Ponieważ naszym celem w ramach naszej strategii jest nie tylko podbijanie rynku polskiego, ale tak naprawdę chcemy, aby nasze kompozyty, nasze trzy marki były znane na całym świecie, globalnie. Dlatego tutaj bardzo duże znaczenie i punkt wyjścia w realizacji tego celu naszej strategii miał kolejny z projektów dofinansowanych ze środków unijnych, a mianowicie projekt z poddziałania 333 Go to Brand, mówiąc w skrócie. Dzięki temu nasz zespół uczestniczył w wielu międzynarodowych targach, między innymi w Düsseldorfie na targach Medica, między innymi w Arab Health w Dubaju, czy też w Singapurze Asia Health, ale też w Stanach Zjednoczonych FIME Orlando. I na przykład ten projekt, mogę powiedzieć, chyba nie będzie nad wielkim nadużyciem, że był punktem wyjścia do naszej ekspansji, którą robimy tak naprawdę teraz. Dzięki niemu zorientowaliśmy się, jak nasz produkt jest postrzegany za granicą. Dzięki temu zorientowaliśmy się, które przewagi konkurencyjne naszego kompozytu mamy akcentować. Już teraz podpisujemy umowy dystrybucyjne na rynkach azjatyckich. To jest Wietnam, to są Filipiny, gdzie już umowa jest podpisana, to jest Tajlandia i kilka innych. Nie będę po kolei wymieniać, ale też na przykład rynki arabskie, które stały się dla nas bardzo cennym tak naprawdę regionem z racji tego, że nasz kompozyt nie zawiera składowych odzwierzęcych, co jest tam szczególnie cenione. Dzisiaj na przykład nie ma tutaj z nami prezesa Manieckiego, ponieważ jest właśnie na targach Arab Health w Dubaju, gdzie razem z naszym partnerem dystrybucyjnym nawiązuje kontakty związane właśnie z komercjalizacją, sprzedażą tego produktu, naszych produktów na tamtejszym rynku.
Miałem zapytać o plany na przyszłość, ale to już chyba pani odpowiedziała, czyli rozumiem, że agresywna ekspansja na zagraniczne rynki.
Zdecydowanie jest to internacjonalizacja, to jest pierwszy element, ale jeszcze mamy drugi filar, a mianowicie poszerzanie zakresu zastosowań naszego kompozytu. A to się robi poprzez badania, prace badawczo-rozwojowe. W naszym przypadku większość z nich są to badania kliniczne. Już teraz rozpoczynamy przygotowania do uruchomienia projektu badań klinicznych, do zastosowania naszego kompozytu po resekcji zmienionych nowotworowo obszarów kości i tutaj chodzi o nowotwory złośliwe. I uważamy, że te dwa nasze filary, czyli internacjonalizacja i prace badawczo-rozwojowe, idealnie się wpisują w tą nową perspektywę unijną i jak najbardziej nie możemy się doczekać ogłoszonych konkursów.